Witam. Na tym filmiku chciałbym pokazać, jak podłączyć Amijoya do komputerów DC64 Mini lub DC64 Maxi. Standardowo Amijoy nie współpracuje z tymi komputerami. Jest to spowodowane tym, że DC64 Mini nie obsługuje trybu XINPUT. Jak zatem skonfigurować naszego Amijoya, żeby z nim współpracował? Potrzebujemy komputer PC z systemem operacyjnym Windows lub Linux. Ja mam tutaj podłączonego teraz Raspberry Pi 500. I co robimy? Bierzemy Amijoya i musimy go podłączyć do naszego komputera PC w trybie programowania. Przytrzymujemy ten czarny przycisk na tylnej obudowie, cały czas go trzymamy i podłączamy do USB. Pojawiła się informacja, że został wykryty nowy interfejs sieciowy i że zostaliśmy podłączeni do niego i dostaliśmy adres IP 192.168.7.2. Otwieramy przeglądarkę i wpisujemy teraz adres IP naszego Amijoya. Będzie to adres 192.168.7.1. Otworzyła nam się strona, na której możemy przekonfigurować Amijoya. Zaczynamy od wejścia do zakładki Settings i Boot Input Modes. Zmieniamy przypisany do klawisza B, że przy przycisku B ma być wpisane Neo Geo Mini, bo jeżeli Amijoy pracuje w trybie Neo Geo Mini, DC64 Mini potrafi go obsłużyć. To samo robimy dla przycisku RB, też Neo Geo Mini. Klikamy Save. Reszta, czyli pod A, pod X, LB, Y, LT i RT ma być standardowo XINPUT. Co to spowodowało? Jeżeli będziemy podłączali naszego Amijoya do konsoli, do komputera przez USB, ale będziemy podczas podłączenia trzymali ten klawisz czerwony, Amijoy wystartuje w trybie XINPUT. Jeżeli będziemy robili to samo, ale przytrzymamy czarny przycisk podczas podłączenia do USB, Amijoy wystartuje w trybie Neo Geo Mini. Więc tutaj już mamy tą sprawę załatwioną, ale musimy jeszcze przemapować klawisze. Wchodzimy do zakładki Konfiguracja i wybieramy tutaj GPIO Pin Mapping. Profil pierwszy to jest standardowy profil przypisanych przycisków do różnych pinów naszego Raspberry Pi, który siedzi w Amijoyu. Ale dla DC64 Mini musimy zmienić niektóre klawisze. Dodajemy sobie kolejny profil. Klikając na Add Profile. Pojawił się profil drugi, klikamy na niego. Zmienimy sobie jego nazwę na C64 Mini.
I zaczynamy od zmiany niektórych przycisków. Patrzymy, gdzie jest GP6, kasujemy przycisk A i dla GP6 mamy wybrać LB. Dla GP7 kasujemy B, mamy wybrać RB. Następnie idziemy do GP11, kasujemy Y i wybieramy A. Dla GP12 kasujemy RB i wybieramy Y. I dla GP13 kasujemy LB i wybieramy B. Klikamy Save. Teraz przechodzimy do kolejnej zakładki, do zakładki Settings. I tutaj mamy Hotkey Settings. I ustawiamy sobie w pierwszym wolnym, który nie jest do niczego przypisany, naciśnięcie przycisku A plus Start plus Back ma nam załadować profil pierwszy. Kolejny, jeżeli naciśniemy LB, też przycisk Back i przycisk Start, ma nam wgrać profil pierwszy. Teraz zrobimy, żeby skrót klawiszowy, żeby załadować nam ten profil, który przed chwileczką stworzyliśmy, nazwaliśmy go C64 Mini. Jeżeli przytrzymamy klawisz B, Back i Start, ma nam załadować profil drugi. I jeżeli przytrzymamy klawisz RB, Back i Start, też nam ma załadować profil drugi. Klikamy Save. Skonfigurowaliśmy naszego Amijoya. Teraz możemy go odłączyć od zasilania i ponownie uruchomić. Zobaczymy sobie, jak działa przełączanie między różnymi trybami pracy naszego Amijoya oraz jak przełączyć profile przycisków, które mamy stworzone. Czyli nasz standardowy profil pierwszy i profil drugi, który nazwaliśmy C64 Mini. Uruchomiłem stronę, gdzie możemy sprawdzać nasze pady i różne urządzenia. Czyli tak, jeżeli przytrzymamy klawisz czerwony i podłączymy Amijoya, powinien uruchomić się w trybie XINPUT. Puszczamy przycisk i jak widać, jesteśmy w trybie XINPUT, został wykryty Amijoy. Jeżeli przytrzymamy klawisz czarny i podłączymy go, puszczam przycisk. Chwilę poczekajmy, trzeba nacisnąć przycisk Fire. Amijoy został wykryty jako JJ. Jest to nasze Neo Geo Mini.
Jeżeli byśmy chcieli przejść z powrotem do XINPUT, to znowu odłączamy, trzymamy czerwony przycisk, podłączamy, odpuszczamy, naciskamy Fire. Jesteśmy z powrotem jako XINPUT, czyli Microsoft Controller. Co najważniejsze, nie musimy tego robić za każdym razem. Amijoy pamięta ostatnio wybrany tryb. Teraz spróbujmy się przełączyć pomiędzy naszymi profilami, które otworzyliśmy, między profilem pierwszym a profilem drugim, jeżeli chodzi o przypisane przyciski. W tej sytuacji, jak widzimy, naciskam czerwony przycisk, zapala się ten oto przycisk tutaj, drugi czarny tutaj. Żeby przełączyć na nasz profil DC64 Mini, musimy przytrzymać ten przycisk, ten i czarny. I teraz widzimy, że jak nacisnę czerwony, to się zapalają całkowicie inne przyciski. Żeby powrócić do naszego profilu pierwszego, to znowu biały trzymamy, czarny i naciskamy czerwony. I Amijoy wrócił do swojego standardowego działania, tak jak był poprzednio. Przełączmy się teraz ponownie do naszego trybu Neo Geo Mini, bo chcemy przecież przetestować go z naszym C64. Czyli tak, podczas podłączania mamy trzymać czarny. Hop, puszczamy. Chwilę poczekajmy, naciśnijmy klawisz. Jest jako JJ. Tylko teraz mamy tak. Jesteśmy przełączeni w tryb Neo Geo Mini, czyli JJ, ale schemat przycisków mamy ten standardowy, czyli nasz profil pierwszy. Jak nacisnę czerwony, to widać, że się zapala B1, naciskam czarny, jest B4. No ale musimy przełączyć się na profil C64 Mini. Przytrzymujemy biały i czarny i naciskamy czarny ten tutaj. Teraz jak naciśniemy czerwony, zapala się już B6 i B2 w przypadku czarnego. Czyli mamy Amijoya, który działa w trybie Neo Geo Mini i mamy schemat klawiszów, który nazwaliśmy C64 Mini, czyli nasz profil drugi. Możemy podłączyć Amijoya do naszego C64 Mini lub Maxi. To jest standardowy kontroler do C64 Mini i Maxi. I jak są pomapowane przyciski? Te cztery na dole okrągłe mają swoje odpowiedniki w tych czterech na naszym Amijoyu.
Jeżeli chodzi o te dwa trójkąciki, to na Amijoyu mamy je zmapowane z tymi dwoma na przednim panelu, lewy i prawy. Jeżeli chodzi o przyciski Fire 1 i Fire 2, na Amijoyu to będzie tak jak w standardzie Fire 1, Fire 2 i tutaj Fire 1, Fire 2. Autofire działa standardowo z przyciskiem czerwonym, czyli z naszym Fire'em pierwszym. Dobra. Podłączamy do Amijoya. Trzeba pamiętać, żeby nie przytrzymać żadnego przycisku z tych dwóch, czerwonego lub czarnego, żeby Amijoy nam się nie przełączył z powrotem w tryb, którego nie chcemy. Podłączamy. I widać, Amijoy został poprawnie wykryty. Działa lewo, prawo, góra, dół też działa. Zobaczymy, co się stanie, jak naciśniemy ten przycisk, czyli powinna zacząć grać muzyczka. Muzyczka gra. Pierwszy przycisk powinien zmienić nam sortowanie. Jak widać, działa. No to uruchommy sobie grę. Ostatni przycisk, w tym przypadku czarny, odpowiada za wejście do menu. Naciskajmy go. Jak widać, pojawiła się informacja, że możemy mieć zapis gry, uruchomić wirtualną klawiaturę, poruszać się po niej. Możemy też ją zamknąć. Rozpocznijmy grę. Jak widać, bez problemu działa. Wejdźmy do menu, zobaczmy. Tu możemy spróbować zapisać stan gry. Naciskamy przycisk pierwszy. Spróbujmy teraz ten stan gry odczytać. Znowu naciśniemy sobie czarny, wchodzimy w menu. No i wczytujemy go przy pomocy białego przycisku, czyli naszego trzeciego. Jak widać, stan gry został wgrany. Żeby usunąć wszystkie zmiany, jakich dokonaliśmy w naszym Amijoyu, czyli usunąć to przełączanie profilami, przełączanie między XInput a Neo Geo Mini, to ponownie musimy podłączyć naszego Amijoya do peceta. W trybie konfiguracji przytrzymujemy czarny klawisz i podłączamy do USB. Pojawiła się informacja, że zostaliśmy podłączeni do nowego połączenia sieciowego. Otwieramy przeglądarkę i wpisujemy adres Amijoya, czyli 192.168.7.1.
Na stronie wybieramy konfiguracja, Reset Settings i klikamy Reset Settings. Jest tutaj, no, żebyśmy potwierdzili, że na pewno chcemy wyczyścić konfigurację, klikamy OK. Teraz ponownie odłączamy Amijoya, ale znowu wchodzimy do trybu konfiguracji, czyli przytrzymujemy czarny przycisk, podłączamy do USB, odpuszczamy, pojawiła się informacja i ponownie wchodzimy na nasz adres 192.168.7.1, ale musimy zmienić jeszcze jedną rzecz. Wchodzimy do zakładki Settings, do działu Boot Input Modes i teraz widzimy, że mamy poprzypisywane. Jeżeli naciskamy klawisz A podczas uruchamiania Amijoya, będzie w trybie Nintendo Switch. To samo dotyczy się X, że będzie w PS3. My wszędzie zaznaczamy, że ma być XINPUT. Czyli zakładamy XINPUT, wszędzie XINPUT i klikamy Save. Chodzi o to, że przypadkiem jak podłączamy Amijoya do jakiegoś komputera czy coś, czy do konsoli, możemy przytrzymać jakiś klawisz i nasz Amijoy wystartuje w trybie, którego nie chcemy, nie będziemy wiedzieli, czemu coś nie działa, a on po prostu przestawi się do na przykład Switcha czy PS3. W tej sytuacji przytrzymamy jakikolwiek przycisk niechcący czy chcący, Amijoy zawsze się uruchomi w trybie swoim standardowym, czyli XINPUT. Tak oto nasz Amijoy powrócił do swoich ustawień standardowych. Możemy go odłączyć, podłączyć. Zobaczmy sobie naszego testera. Jest po prostu jako XINPUT. Możemy spróbować, czy uda się nam go przełączyć i wgrać inny profil ustawień przycisku. Przytrzymujemy czarny, biały, naciskamy czarny. Jak widać, nie działa, bo już nie ma tej konfiguracji. Dziękuję bardzo. W razie jakichkolwiek pytań proszę łapać mnie na Discordzie lub na mailu. Z chęcią pomogę. Dziękuję bardzo.